Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie w kolejną sobotę, w kolejnym naszym spotkaniu psalmowym. Zapraszam na kolejny komentarz. Otwórzcie proszę Pismo Święte, jeśli macie, albo posłuchajcie, tak jak zawsze, pomódlmy się. Dzisiaj psalm osiemdziesiąty piąty, brzmi on następująco. Kierownikowi chóru synów Koracha psalm. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi, odmieniłeś los Jakuba, odpuściłeś winę Twojemu ludowi, zakryłeś wszystkie ich grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje, zaniechałeś zapalczywości Twojego gniewu. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco, i zaniechaj Twego oburzenia na nas. Czyż będziesz na nas gniewał się na wieki? Czy gniew Twój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czyż to nie Ty przywrócisz nam życie, aby Twój lud weselił się w Tobie? Okaż nam, Panie, swoją łaskawość i daj nam swoje zbawienie. Chciałbym słuchać tego, co mówi Pan Bóg. Oto ogłasza pokój ludowi swemu i świętym swoim. Niechaj się nie stają znów nierozsądni. Zaiste, bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy się Go boją, tak iż chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaskawość i wierność spotkają się ze sobą, ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość wychyli się z nieba. Pan sam obdarzy szczęściem, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość pójdzie przed nim, po śladach jego kroków zbawienie. Moi drodzy, można by pewnie w tym psalmie poszukać bardzo wielu wątków, bo jest tutaj rzeczywiście kilka tematów dosyć fajnych i ważnych, tak jak to w każdym tekście biblijnym. Ale chciałbym waszą uwagę zwrócić na jedną rzecz, która jakoś mnie zawsze w tym psalmie bardzo tak się rzuca w oczy, a która myślę jest jedną z dosyć ważnych rzeczywistości naszego serca. Zobaczcie, początek tego psalmu jest takim psalmem, który opowiada jakby o doświadczeniu miłosierdzia Bożego. Jakby psalmista się orientuje, że właśnie czynił jakieś zło, czynił grzechy, działy się rzeczy, które się sprzeciwiały Panu Bogu i Jego woli, które mu się nie podobały, ale Pan Bóg jakby poniechał swojego gniewu, poniechał swojej zapalczywości. To jest oczywiście absolutnie oczywista prawda o Panu Bogu, że Pan Bóg, jak tylko ktoś chce się do Niego zwrócić, jak tylko ktoś prosi o przebaczenie, jeżeli tylko ktoś chce zostawić to, co go niszczy, oczywiście natychmiast wychodzi komuś takiemu naprzeciw. I psalmista ma w tych pierwszych wersetach takie doświadczenie. Powściągnąłeś całe zagniewanie, zakryłeś wszystkie nasze grzechy, odpuściłeś winę, odmieniłeś nasz, na, nasz los, zaniechałeś zapalczywości i tak dalej. Czyli psalmista wie, że to wszystko byłoby sprawiedliwe, to wszystko byłoby właściwe, że Bóg mógłby to zrobić i to byłoby w porządku, a Pan Bóg to wszystko jakby odkręca, Pan Bóg to wszystko zamyka.
I to jest bardzo piękne takie doświadczenie. Mam nadzieję, że czegoś takiego doświadczyliście w życiu nieraz, takiego Bożego, właśnie poczucia Bożego zmiłowania, takiego, że no chociażby na przykład spowiedzi. Ja tego bardzo często doświadczam, albo sam się spowiadając, albo innych spowiadając, że przychodzi ktoś z, ogromna, z ogromnymi ciężarami, z oskarżeniami względem siebie, czasem rzeczywiście bardzo poważnymi. No i Pan Bóg to po prostu zabiera. Pan Bóg mówi, daj mi to wszystko, daj mi te ciężary, daj mi te grzechy. Ja się wcale nie gniewam, tylko chcę Cię kochać. Ale jednocześnie zobaczcie, mimo że przez pierwsze cztery wersety o tym mówi, to już piąty i szósty werset i dalej jest podobnie, tak jakby nagle się to nie dokonało, bo mówi, zaniechaj Twego oburzenia. Wcześniej mówił, że Bóg się nie oburza. Czy będziesz się gniewał na wieki, czy będziesz rozciągał gniew na pokolenie? Jak to? Wcześniej mówił, że Bóg się już nie gniewa, że Bóg powściągnął zapalczywość. I natychmiast jeden werset dalej mówi, dlaczego się ciągle gniewasz, kiedy nam przywrócisz życie, kiedy okażesz łaskawość, a wcześniej mówił, że to wszystko się stało. Otóż, moi drodzy, to jest taka rzeczywistość, która myślę bardzo pięknie opisuje nasze serca, będące jakby tutaj na wygnaniu, czyli będące też pod pewnym wpływem, czasem niestety dosyć dużym, jakby fałszów i kłamstw od złego. Moi drodzy, nawet jeżeli człowiek doświadcza Bożego miłosierdzia, to jednym z głównych zadań szatana jest nieustanne wmawianie człowiekowi, że to się wcale nie dokonało, że Pan Bóg wcale tego zła, że Pan Bóg tego miłosier- zła nie zabrał, miłosierdzia nie okazał. I kochani, to nie jest tak, że jeżeli się już raz tego miłosierdzia doświadczy, to już tak będzie zawsze. Nie. Zły nas ciągle przekonuje, że jest inaczej. I kochani, trzeba bardzo posłuchać tego, co mówi werset dziewiąty, gdzie jest napisane: chciałbym y, słuchać tego, co mówi Pan Bóg. I tam jest dalej o tym pokoju, który on ogłasza, o, o dawaniu jakby łaski i tak dalej. Otóż trzeba się nauczyć słuchać nie siebie, nie swojego serca, nie tego, co w nas jest, nie naszych własnych myśli, nie, nie naszych własnych osądów o sobie, tylko słów Bożych. Kochani, te nasze często odczucia po prostu no, nie są kompatybilne z tym, co tak naprawdę Pan Bóg o nas sądzi i jakby nie idą w parze z tym, jak Pan Bóg na nas patrzy. I tego trzeba się po prostu uczyć, żeby nie słuchać siebie, tylko słuchać Pana Boga. To jest strasznie ważne. Tak jak mówi święty Jan w swoim liście, mamy rzecznika wobec Ojca, który nieustannie się za nami wstawia, tym kimś oczywiście jest Jezus. I mówi, nawet jeżeli twoje serce cię oskarża, to pamiętaj, że Jezus i Jego miłosierdzie jest większe od tego. Kochani, jak to rozpoznawać? W sensie, bo oczywiście na pewno rodzi się wam takie pytanie, no dobrze, ale czy to znaczy, że każde, nie wiem, każdy wyrzut sumienia jest nieprawdziwy, że jakby nie wolno siebie oskarżać, nie wolno jakby odczuwać tego, że no właśnie, należy mi się jakaś kara, albo że zrobiłem coś złego i mam co jakby myśleć tylko, że Pan Bóg się nade mną zmiłuje. Nie, kochani. Ja już wam kiedyś o tym mówiłem, takie mam wrażenie, ale przypomnę o tym, bo to jest bardzo ważne jakby rozróżnienie, jak się rozróżnia dobre i złe wyrzuty sumienia. Czyli takie wyrzuty sumienia, które rzeczywiście są tym kłamstwem, o którym mówi ten psalm. Czyli mimo doświadczenia Bożego przebaczenia człowiek jest przekonany, że Pan Bóg nie przebaczył. Mimo do, takiego doświadczenia, że Pan Bóg kocha i mówi nie gniewam się, to my jednak odczuwamy ten gniew. I to jest kłamstwo. A jest oczywiście też taki wyrzut sumienia, który absolutnie pochodzi od Pana Boga, który jest od Ducha Świętego. Jak mówi Pan Jezus, Kiedy będzie posyłał swojego ducha, to ten duch będzie nas przekonywał również o grzechu. Jak, jak to rozróżnić? Bardzo prosto. Otóż, kochani, wszystkie wyrzuty sumienia, wszystkie takie jakby zarzuty skierowane we własnym kierunku, które nie prowadzą do nadziei, czyli jakby jednocześnie z nimi nie pojawia się w człowieku nadzieja, okej, to ja to wszystko mogę zostawić, to ja mogę to zmienić, to ja mogę pójść do przodu, to ja na pewno będę w stanie, oczywiście może mnie to wiele kosztować, ale będę w stanie się nawrócić. Więc jeżeli nie ma takiej nadziei, nie, nie pojawia się taki jakby promyk światła, tylko jest tylko i wyłącznie negatywny osąd o nas. Czyli takie proste zdanie, jesteś beznadziejny, jesteś do niczego, Bóg się gniewa, Bóg cię nienawidzi, Bóg cię nie kocha, Bóg ci nie da łaski i tak dalej, i tak dalej. To jeżeli jakby są to tylko negatywne doświadczenia, wtedy masz prawie sto procent pewności, że to nie pochodzi od Ducha Bożego. Kochani, Duch Boży zawsze, kiedy nawet pokazuje prawdę człowiekowi, czasem bardzo trudną, a nawet taką wręcz no, doskwierającą, brutalną wręcz prawdę o człowieku, to zawsze pokazuje też jakby światło nadziei. Nigdy nie zostawia człowieka z tą prawdą samą yy, o tym człowieku. Zawsze pokazuje drogę wyjścia. I to jest, kochani, naprawdę strasznie ważne rozróżnienie. Tam, gdzie się oskarżacie i to was prowadzi tylko i wyłącznie do samopogardy, do poniżenia, do, do takiego złego patrzenia na siebie, to nie jest Pan Bóg. To jest działanie szatana, to jest działanie jego pokusy, jego fałszu i to nie ma nic wspólnego z Duchem Świętym. Tam, gdzie widzisz swoje zło bardzo wyraźnie, ale jednocześnie już się w tobie rodzi pragnienie, dobra, zmienię to, nawrócę się, pójdę do przodu, to najprawdopodobniej właśnie działa Pan Bóg. I kochani, w tym psalmie jakby dokładnie o to chodzi. Ten dziewiąty werset jest kluczowy. Chciałbym słuchać tego, co mówi Pan Bóg. Oto ogłasza pokój swojemu ludowi. Niech się nie stają znów nierozsądni. Czyli zauważcie, ogłasza pokój i mówi, nie bądźcie już tacy, jak byliście. Czyli mówi prawdę o tym, co się wydarzyło, ale ogłasza pokój, czyli daje człowiekowi doświadczenie pokoju. I to jest, moi drodzy, jakby strasznie ważne, żebyście to przemyśleli. Dlatego, że te wszystkie złe negacje, te wszystkie złe oskarżenia trzeba po prostu traktować jak pokusy i je odrzucać. Nie dyskutować z nimi, nie myśleć, a może coś w tym jest prawdy, tylko je wyrzucać. Dlatego, że wtedy po prostu dajecie szatanowi przystęp do siebie, żeby on mógł w was działać. Bez sensu, bo nie warto tego robić. Ten psalm się kończy czymś bardzo pięknym. Kończy się takim spotkaniem niebem z ziemią, zauważcie, że wierność wyrasta z ziemi, a z nieba się nachyla sprawiedliwość. Że Pan obdarza szczęściem, czyli z góry spada szczęście, a ziemia wydaje swój owoc. Jest całe takie zestawienie, że wreszcie to się spotkało, czyli to, co myśli człowiek i to, co naprawdę Pan Bóg chce mu powiedzieć i o nim jakby dać mu znać, to to się wreszcie spotyka. Że wreszcie to jest razem, że one się spotkają, ucałują się sprawiedliwość i pokój. To jest przepiękny obraz, który pokazuje, że jakby można to uzgodnić, kiedy się słucha tylko i wyłącznie tego dobrego głosu od Pana Boga. I bardzo Was, kochani, wszyscy, wszystkich do tego zapraszam. Pomódlmy się na koniec.
Nasz dobry Ojcze, daj nam taką łaskę, taką zdolność odróżniania tego, co pochodzi od Ciebie i tego, co jest fałszerstwem złego, które nas próbuje zwodzić. Daj nam taką łaskę, żebyśmy rzeczywiście słuchali tylko i wyłącznie Twoich słów i przyjmowali tylko prawdę od Ciebie, bo to prawda, która prowadzi do wyzwolenia i do życia. O to Cię dzisiaj prosimy, o takiego ducha prawdy. Niech tak się stanie. Amen. Dajcie swoje czoła do błogosławieństwa. Niech Cię strzeże, umacnia i napełnia swoją obecnością Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Moi drodzy, tyle na dziś. Mam nadzieję do usłyszenia pewnie za tydzień w kolejnym spotkaniu z psalmami. Ściskam Was, pozdrawiam, z Bogiem, dobrej nocy. Pa.